Poranny gość Radia Zachód.
Daniel Rutkowski, dzień dobry. Dzisiaj naszym gościem Elżbieta Płonka, radna Prawa i Sprawiedliwości.
Dzień dobry, witam serdecznie.
W Sejmiku Lubuskim oczywiście. Porozmawiamy na temat budżetu. Budżetu Sejmiku Lubuskiego, ale wczoraj także gorąca dyskusja na temat budżetu miasta w kontekście chociażby Stali Gorzów. O tym też mówi całe województwo, więc będziemy te wszystkie wątki dzisiaj poruszać. Nie było niespodzianki, jeśli chodzi o głosowanie nad budżetem wojewódzkim. Koalicja za, opozycja przeciw. Jeśli chodzi o głosy, to za osiemnaście osób, przeciw dziesięć. Dlaczego Prawo i Sprawiedliwość było przeciwko budżetowi?
Budżet nie do um, przewidzenia w przyszłości w kosztach, dlatego że w tym budżecie ogromnie wzrasta zadłużenie.
Mhm.
I to zadłużenie ma być pokryte przez duży kredyt, sto czterdzieści milionów.
Wydatki będą o sto trzydzieści cztery miliony większe.
Oczywiście i tak naprawdę inwestycyjny, inwestycyjna część w tym budżecie na nowe rzeczy jest skromniutka, niemal jak na Stal Gorzów, czyli ponad dwa miliony. Tak wygląda.
Dobrze, ale jednak kontynuowane są duże inwestycje chociażby.
Tak, ale to właśnie podkreślaliśmy, że to są inwestycje z lat poprzednich, że głównie, i tutaj miałam spór z panem marszałkiem Marcinem Jabłońskim, który no, nie uznaje mojej argumentacji, że Polski Ład jednak był tym zastrzykiem finansowym dla samorządów i to pokazał, że można te inwestycje podnieść na wysoki poziom w każdym samorządzie.
Ale wczoraj inne spojrzenie na to przedstawiła przewodnicząca Sejmiku Lubuskiego, pani Anna Synowiec. Mówiła w tym studio, że e, PiS dawał, odbierał, wychodziło zawsze e, mniej niż powinno. Dokładnie, jeśli dobrze pamiętam.
No więc taka była argumentacja, że PiS dał to, co zabrał.
Mhm.
Ja zupełnie nie wiem, jakie jest wytłumaczenie tego, bo należałoby to rzeczywiście wyjaśnić, a nie mówić.
Ale samorządy tłumaczyły, że nie było tej stabilności, nie wiedziały dokładnie, jak planować wydatki.
Myślę, że to jest też takie nieuczciwe, bo samorządy dokładnie przystępowały, wiedząc, co będą robiły do tych projektów z Polskiego Ładu, były zadowolone i nieprawdą jest, że Bank Gospodarstwa Krajowego nie mm, przedstawiał uczciwie całego te, całej komponenty pożyczki, yy, która była pożyczką yy, z niewielkim, yy, z niewielkim udziałem dochodów własnych.
Wróćmy jednak do y, budżetu, nad którym, y, który został uchwalony, przyszłoroczny budżet. Pan marszałek mówi, że y, no, zakłada wiele ważnych inwestycji. Rozmowa była między innymi na temat budynku tak zwanego pasywnego, czyli y, no, nowej siedziby Urzędu Marszałkowskiego.
No to jest kilkadziesiąt milionów. Rzeczywiście potrzeba takiego budynku jest, bo choćby nawet główny budynek nie jest dostosowany do osób niepełnosprawnych tak stricte.
Mhm, czyli, czyli nie te warunki, które na, są potrzebne na dzisiejsze czasy, ale także i koszty, które wydaje.
Ale i koszty wynajmu, oczywiście one się ciągną już od lat, bo już pamiętam, te wynajmowane budynki kosztowały dużo.
Mhm.
No, należałoby to zrobić, ale czy my wiemy, jakie czasy nas czekają? Jeżeli wieloletnia prognoza finansowa w samorządzie województwa jest określona, zmieniona do roku dwa tysiące pięćdziesiątego, to jest daleka przestrzeń, a spłata długu będzie po roku dwa tysiące dwudziestym dziewiątym, czyli po kadencji tego sejmiku.
Ale tak naprawdę patrząc na różnego rodzaju dekady, nigdy nie wiedzieliśmy, czy za chwilę nie będzie prosperity, czy za chwilę budowlanka nie zrobi psikusa i te inwestycje będą jeszcze większe, jeszcze droższe.
Zgadza się, zgadza się, choć, chociażby teraz problem mieszkaniowy w Polsce i kredyt zero, tak? Zeroprocentowy. Deweloperka też na tym skorzystała. Ale wracając do tego budżetu samorządu województwa, jednak ta przestrzeń była poprzednio wieloletnia prognoza do czterdziestego piątego roku. Wydłuża się ona o pięć lat, a więc mówimy o czymś, co będą nasi następcy musieli zrobić. I też nie wiemy, czy będą w stanie to zrealizować.
Ale też mówimy o zaległościach, jakie będą wykonywane, bo to jest obwodnica Drezdenka, czterdzieści trzy miliony złotych, remonty dróg wojewódzkich, chociażby trzydzieści milionów na, na właśnie odcinek koło Sulechowa.
Co do kontynuacji nie ma oczywiście o czym mówić, należy to dokończyć i to jest w planie, bo
I to są dziesiątki milionów złotych, to są naprawdę potężne sumy.
tak, i to są te kontynuacje. To są te kontynuacje, bo to nie są nowe projekty.
Mhm.
Tak samo jeśli chodzi o ochronę zdrowia z Polskiego Ładu, również dużo skorzystała, ale mm, trzeba mieć wkład własny i to już się gdzieś zamyka ta możliwość dalsza.
Trzeba mieć też wkład własny na pewne inwestycje.
Natomiast samorząd województwa, jak i zresztą rząd polski w tej chwili liczy na środki z K P O. I uważają nasi rządzący w województwie, zarząd województwa,
A w to nie, nie wierzył i nie liczył na to w ogóle Prawo i Sprawiedliwość. No, czyli to jest to...
nie, my jesteśmy oskarżeni o to, że tak późno w ogóle mówimy o środkach K P O, że to nasza wina, że nie przygotowaliśmy projektów.
Mhm. Ale prawda jest, że teraz środki będą docierały.
Ale prawda jest taka, że to były blokowane środki, bo wyraźnie były one tam w Unii Europejskiej na czas wydłużane i teraz dopiero spływają, ale na przykład w ochronie zdrowia jest duży pośpiech, ponieważ nie ma ustaw jeszcze i chyba to będzie nieobwarowane, jak PiSowi obwarowano te środki ustawami, kamieniami milowymi, tak,
Ale są bardzo duże potrzeby. Są bardzo duże potrzeby, o których wszyscy wiemy i te środki y, znajdą swój cel.
tak. I tutaj one pójdą zupełnie na innych zasadach.
Mhm.
Najprawdopodobniej, bo nawet y, jednostki ochrony zdrowia.
Mówił o tym marszałek województwa, że y, odczujemy to, że, że ten poziom będzie inny, jeśli chodzi o nasze, nasze ośrodki lecznicze.
Mamy nadzieję, bo zawsze jeżeli dostaniemy pieniądze i coś z tego dobrego zrobimy, no to wszyscy mamy w tym, że tak powiem, satysfakcję.
sto czterdzieści milionów na transport kolejowy i zapowiadane zmiany, ponieważ to nie to, że te sto czterdzieści...
To jest największy ból naszego województwa w tej chwili.
Tak jest. I to, że te sto czterdzieści milionów jest przepisanych w tym budżecie, zapisanych w tym budżecie, to wcale nie oznacza, że trafi wszystko do Polregio.
O tym mówiliśmy.
Oczywiście to jest bardzo skomplikowana sytuacja w tej chwili, bo mamy umowę długoterminową z Polregio. To nie jest taka prosta sprawa wypowiedzieć tą umowę. Poza tym ma, y, mówi się o nowej spółce transportowej i z udziałem y, autobusów.
I to też będzie kosztowało tworzenie tej spółki, tak.
I to też, i prawnie mogą być y, przeciwne sobie y, zapisy, bo jedna spółka, w której jest samorząd i teraz stworzenie drugiej spółki konkurencyjnej i okres przejściowy.
I okres, i okres przejściowy, czyli przejmowanie rynku przez inne spółki.
I sprzeda- sprzedajemy, umawiamy się z innymi y, kolejami regionalnymi na przewozy.
Panią przekonuje ten plan, bo sytuacja jest dramatyczna.
Sytuacja jest dramatyczna, bo ja dużo jeżdżę po Polsce i niestety zaskakują mnie takie wydarzenia, że nagle nie ma, nie, odwołany pociąg jeden, drugi. Nawet zdarzają się takie zepsucia na trasie. To, to wszystko jest naprawdę bardzo trudne dla pasażerów. Na pewno trzeba ten problem rozwiązać i to już jest taki najwyższy stan, że myślę, że będą tutaj jakieś hybrydowe rozwiązania.
I takie zapowiadał na sesji Rady Miasta. Pan wicemarszałek Sebastian Ciemnoczołowski mówił o tym, że aż siedemnaście milionów złotych kar naliczył Zarząd Województwa Lubuskiego od dwa tysiące dwudziestego roku dla Polregio. Nie daje to żadnych rezultatów pozytywnych, więc właśnie te rozwiązania, między innymi hybrydowe, o których pani mówiła, one, one są, będą wdrażane. Ale to wszystko potrwa.
Taki mieszany właśnie transport, bo jednak nie możemy się rozpraszać na bardzo drogi transport kolejowy do małych odcin- na małych odcinkach.
Mhm. No dobrze, co z tą Stalą Gorzów? Bo wczoraj gorzowscy radni yy, przekazali dwa i pół, zgodzili się na przekazanie dwóch i pół miliona złotych na akcję Stali Gorzów. Yy, To jest potężny zastrzyk gotówki. Przypomnijmy, transakcja łączona tak naprawdę, bo sponsorzy zaoferowali się wykupienie kolejnej yy, części akcji, co uratuje sytuację finansową Stali Gorzów. O tym także rozmawiano ogólnie w województwie. Tutaj samorządowcy mówili, że no stal, podobnie jak Falubaz, to są wizytówki naszego województwa i to wsparcie jest wskazane. Pani jest też za...
Zwłaszcza dla, dla Gorzowa szczególnie chyba.
Mhm.
Myślę, że jest to jednak właśnie część mieszkańców nie jest z tego zadowolona i ja uważam, że należy tutaj
No, Zielona Góra też kupiła akcję Falubazu, także ta sytuacja była jeszcze szybciej. Zdradziła mi pani, że kierowca, którą panią wiózł tutaj, nasłuchała się pani, tak?
kierowca, <laughs> który mnie tutaj wiózł, nasłuchałam się krytycznych uwag. Zresztą mój klub był przeciwny.
Nie wziął nie udziału.
Nie wziął udziału w tak, ale skrytykował.
Sprytna zagrywka taktyczna, ale bardzo sprytna zagrywka taktyczna.
No,
Powiedzmy szczerze, polityka.
jeżeli mieszkańcy mówią, że łatwo jest wydawać y, czyjeś pieniądze, no to trzeba uważać na to, co się robi, bo faktycznie sport jest bardzo ważny. Ale to jest też taka y, specyficzny sport i tutaj powinna Stal Gorzów się już dawno dorobić jakichś innych rozwiązań, a nie korzystać ciągle z publicznych pieniędzy.
Mhm, czyli pani jest na nie.
Mam duże wątpliwości.
Bo gdyby była taka decyzja do podjęcia, okej, a gdyby właśnie zarząd województwa miał taki pomysł, że wesprze tutaj lubuskie drużyny.
Powiedziałabym tak, że jestem z moim klubem. No były, były takie nawet głosy na sesji.
Były oczywiście, ale też były i takie, było też takie wsparcie, takie zapisy też były wcześniej.
Oczywiście były. No, trudno jest tutaj tak naprawdę wypośrodkować, ale coś jest nie tak, skoro ciągle brakuje pieniędzy Stali Gorzów.
Mhm.
Te pieniądze mają...
Falubaz też miał swoje kłopoty finansowe i tutaj miasto też wyciągnęło rękę. Może coś nie tak jest, może coś jest nie tak ze Speedway Ekstraligą, bo gdyby tak podłubać w budżetach poszczególnych klubów, to podobnie sytuacja wygląda.
Ale ciągle miasto wyciąga rękę i daje duże pieniądze. Więc myślę, że miasto powinno, czyli pan prezydent, jednak zlecić porządny audyt jednak temu klubowi.
Były dwa audyty i tutaj też to wszystko zależy od optyki. Niektórzy mówili, że to porządny audyt, niektórzy mówili, że to w ogóle nie jest audyt. W każdym razie poznaliśmy dwanaście, prawie trzynaście milionów długu, taką, taką sumę.
No to, to już o czymś mówi, prawda? Czyli jednak y, zarządzanie w tym klubie nie jest y, takie optycznie jasne i czyste.
Mhm. Chociaż Dariusz Wróbel, obecny prezes Stali, wolałby używać słowa czasu przeszłego. Nie było.
Nie było. Czyli teraz będzie...
Odcina się od poprzedników.
Dajemy szansę. Skoro miasto daje pieniądze, dajemy szansę. Nie będą ludzie zadowoleni, bo to jest z podatków, wiadomo. Ale jeżeli miałby się to przeciągać, to będzie problem negatywnej oceny.
Musimy kończyć. Mhm. Elżbieta Płonka, Prawo i Sprawiedliwość, gorzowska radna, radna z Gorzowa w lubuskim sejmiku, chyba mogę tak powiedzieć.
W lubuskim Sejmie. Tak jest.
Gościła w studiu Radia Zachód. Pani radna, ostatnie sekundy na życzenia dobrze dla Lubuszan.
Wszystkiego najlepszego, spokojnych świąt, zdrowych świąt, pogodnych świąt, pozbawionych awantur i kłótni, bo nie ma potrzeby. Żyjmy w zgodzie w swoich rodzinach, a wtedy będzie świat bardziej przyjazny.
Dziękujemy bardzo. Wszystkiego dobrego.
Poranny gość Radia Zachód. Rozmowy tej można wysłuchać, a także skomentować ją na w w w kropka zachod kropka p l.